Dzień dobry.
Heja, heja, słychać mnie?
Słychać, a słychać telewizor w tle, czy nie przeszkadza?
Nie, ja nic nie słyszę, jest okej.
Dobra.
Nie, teraz coś słyszę, no. Coś tam jak mówił.
Hej, hej.
Hej, hej. Nie masz ten sernik.
<laughs> W piekarniku jeszcze.
A ja lubię gorący.
Także wiesz, trzeba poczekać, aż się upiecze, ostygnie.
Ja lubię gorący.
Pewnie ciepły. No ja też, <laughs> też pewnie ciepły będę jadła.
Sernik lubię gorący. Znaczy gorący, ciepły. <laughs> Gorący, no. Dobra, zobaczmy, co tutaj.
Nawet gorący.
Ten świąteczny dzień. Zobaczmy. No, aby mamy święto Indie, Polska. Wiadomości pewno zero.
O 14:30 są.
Jakoś detaliczna. A to nie tam. Za czerwiec? Jul? Czerwiec? No. Okej, dobra, nic tu nie ma. Jutro mogą być.
Za lipiec.
Za lipiec, ale bo ja myślę, że środa dzisiaj. Nie, nie, dzisiaj jest.
Jest środa.
Dzisiaj środa? Nie.
Nie, wtorek. Jezus, wtorek. Wtorek, ty.
No, bo to jutro środa, dlatego jutro jest ropa, okej.
Ja.
Ropa i protokół o 20. O! Ostatnio to był ten. Ja czekałem na to, nic się nie działo. Normalnie nic, ale za to w czwartek były ruchy. Dobra. To mamy. Co tu jest silne? Euro pewno silne.
To jest DKK.
Co jest?
DKK.
To ja myślę, że to jest korona duńska. Korona duńska. Korona norweska, a to jest duńska.
Mhm. A my to nie gramy, więc.
No właśnie, nie, korona czeska to jest.
Teraz.
O kurde.
No po. O, popatrz.
Nie, to jest korona czeska? Duńska, dobrze mówię.
No tak. No to co tu u góry pisze jakieś?
Tutaj mi, widzisz, mój adres w końcu świetli.
Aha. Czekaj, czekaj, Orłowa 4 przyjadziemy. <laughs> Orłowa 4.
Nie wiem, czy...
Ale to do ciebie na sernik, a nie do niego.
<laughs> Weźmiemy sernik i pojedziemy do Tomka.
To automatycznie mnie śledzą, nie? Że gdzie jestem i... Dobra, to jest duńska. No dobrze mówię, duńska. To jest norweska, Kanadyjczyk, Nowozelandczyk, no to wiecie już.
Tak.
Dobra, euro USD. Trzymamy. Zobaczmy na niższych. Jest wybicie jakieś? No jest, ok, dobra, trzymamy to. Później euro funt. Jest przebicie linii trendu.
Ale my nie mamy euro USD.
Jak nie mamy?
Mamy.
Mamy.
Mamy, Basia. Coś musiałaś tam przegapić.
Zaraz ci powiem. Ostatnia para, którą wczoraj dodawaliśmy o 19:31.
To chyba przegapiłam, przepraszam.
No było euro, ok. Przebicie linii trendu zostawiamy. Czerwony MACD, RSI poniżej 50, czyli ten spadkowy. Eurofrank to będzie to samo. Tak, przebicie linii trendu. No ja tu czekam tutaj na tą strefę tu, na to wsparcie. Tu będzie, bo tu muszę zrobić drugi podwójny, nie? Drugi podwójny. No. Masło maślane. Zrobić po prostu, potwierdzić tutaj ten dołek, że jest, i się odbić do góry, nie? Tylko tutaj trzeba uważać w tym momencie. Ale jest też, wszystko jest po naszej stronie. Na razie poniżej 50 jest RSI, MACD czerwone. Trzymamy USD CAD. Wystrzelił do góry. Czyli CAD.
No o niego troszkę się baliśmy, nie?
No. No CAD. CAD słabiutki. Trzymamy oczywiście. Tutaj co ma z tym jenem? Aha, jen. Jak to było?
Tego nie mamy.
Nie mamy, ale tu było chyba to. Czemu nie ma?
Czemu tego nie ma? Wiesz, co tu było? Fibo zrobiłem, pamiętasz?
Nie pamiętam, ja nie mam pamięci tutaj. Przecież to wszystko myli, te wszystkie waluty.
Że ja ci mówiłem, że jeżeli tu... Chyba to jest to, cholera. Że jeżeli będzie powyżej tutaj 7,9, to wchodzimy. A ja chciałem, tu miałem alarm chyba. Kurde, no miałem alarm. Euro jen. A, bo mi subskrypcja wygasła. Zaraz sobie kupię. Aha, okej. Wiesz, ja ci mówiłem, że chciałbym tutaj, pamiętasz, tu miałem wsparcie zrobiłem. I tu miałem alarm i chciałem, żeby doszło. A to jest ta. Dobra, ale to nie mamy tego, bo tu mam na niebiesko.
Tak, nie mamy, nie mamy.
Ale zniknęła mi ta. Zniknęła mi.
Słuchajcie, nie mam tego euro USD. Chyba podawałeś na Zoomie, co?
Nie jest na kanale. Na tym, na sygnały. Ostatnia ten. Euro USD.
A na kopy też jest?
Nie, nie, to nie było. Na pewno nie.
Jest podane na sygnałach euro USD, tak, jest. Ostatnia pozycja.
No.
A ty, trzeba, znaczy można teraz wchodzić?
No już. Poczekaj, czekaj.
Praktycznie jest na zero.
Mhm.
Aha.
Bo ja to z dniowego patrzyłem chyba. Tak? Pamiętasz, że to jest... Ten knot był, pamiętasz, co mówiłem?
Tak.
Możesz wejść. Parametry są na tym, nie? Na grupie.
Dziękuję.
Proszę. A nie, AUD USD mamy.
A tu mam dużo na minusie.
AUD USD. No teraz się cofnęło, nie? Bo dolar się wzmocnił. Trzymamy jeszcze tutaj, jest jakiś opór, wsparcie. Zobaczymy. AUD jen też chyba pół do góry. Był na plusie. No się zbierają, nie? Trzeba czekać. Czekać. Już patrzę na co tam się dzieje z tym indeksem.
No i tutaj zbierają, tak jakby zbierali siły.
No, konsoliduje tak
Konsoliduje i 14:30 może być wyższa. Ja teraz mówiłem, nie? Wczoraj zrobiło tu piątkę, teraz A, B, C i od nowa, nie? Jeszcze mogą tutaj C przetestować i już jakiś wyższa do góry. Ok, teraz mamy euro jen. O tym mówiłem chyba.
Tu rysowane są twoje te rysunki.
O, tu wyrysowane. Jeszcze jak się utrzymam do góry, widzisz, tu miałem alarm, widzisz, tu mam alarm. Bo był wystrzał, ja chciałem, żeby doszło tu i wchodzimy, nie?
No.
A mówiłem ci, że jak będzie do góry tylko konsolidować, to może być tak.
Konsoliduje teraz.
Jak się utrzymią do góry, no to wchodzimy, to usuwam. Ok, tu już, a to zostawię sobie. Funt, frank. O. Mhm. No, co widzicie?
Trend spadkowy.
Mhm.
Tutaj świeczka dotyka Bollingera. Tu jest w połowie RSI.
No, by było, tylko teraz wejdziemy sobie na interwały niższe.
Tu jeszcze jest poniżej 44 świeczki, nie?
Mhm. Mi się podoba tu na ten knot, że on tu wyszedł. Zobaczmy na godzinie to wyglądało. Fajnie, ok. 15 minut. 5 minut. Zobacz jeszcze dniowy.
Aha, tu jest ten. Konsola. Dobra, wjeżdżamy w tą sferę.
C,
Okej. Powiedzcie mi otwarcie.
1.11378.
7, 8. Okej. Mamy to i teraz gdzie to może zawędrować? I to może zawędrować. Poszło, od razu sobie wpiszcie, żeby nie zapomnieć.
Dobra, mam wpisane. To mamy funt dolar teraz. Podobna sytuacja. Czerwono, czerwono, zobaczę dniowy. To zupełnie inaczej wygląda już.
No, tu zielono.
Tygodniowy. No tu bym się nie odważył dać sella. No, chociaż miesięczny jest fajnie wygląda. Tylko że oni <laughs> mogą jeszcze dojść do tutaj, przetestować ten poziom. A na miesięczny no to by nas nie było, nie? Spotykamy to. Okay. Zobaczmy inne euro AUD, pewno buy. No. Rano, ale idzie jak burza. Może na 2 godzinach będzie fajnie wyglądać. O, widzicie?
Tak. Chodzi ci o knoty.
Mhm. No tylko teraz za wejście to już jest. No, o której to było?
Późno?
No o 9 równo, nie? Chyba że wrócimy z powrotem do Zoomu o 9.
No nie wiem, ja się nie znam.
Pomyślę, popatrzę jeszcze na wykresy. Tu jest za późno. Euro CAD. Też jest knocik. Też było fajne. USD CHF. Tak konsoliduję. USD yen.
Pięknie idzie do góry, cały czas trend wzrostowy, a się spinają. Wejście by było, wam powiem. No, kto powie, w którym miejscu wejście?
<laughs> Chyba ty powiesz.
Ja tu widzę, patrzcie. Ten knot. A cena była tu.
To było kiedy?
To było 10 sierpnia, czyli 5 dni temu. Poszło. GBP AUD. No tutaj było wejście dzisiaj rano. AUD tak się osłabiło? Tak. GBP CAD. Jak to tutaj było wejście? Zobaczcie. Ale to było w nocy? Nie, 15 wczoraj. Ale mamy już tych pozycji dużo. AUD CAD, tu spadki. Zobaczcie tu.
7 mamy.
Tu wejście. Widać? Basia, widzisz? To była zmyłka, ten knot, poszli do góry, ludzie wystraszyli, że do góry idą i się spuszczali.
Widzę.
No. Puszczali się na dół. I tak samo będzie pewno AUD CHF. O, identycznie. CAD do góry. Teraz jest retest. A nie, bo CAD jest słabiutki. Ale frank do góry. O. Tu tak samo. 15 wczoraj. I KCHF tu spadki. Złoto kogoś interesuje?
To?
Złoto kogoś interesuje? Zobacz.
Nie, nie za wcześnie, to żebym się interesowała złotem jeszcze.
No i teraz doszło do strefy jakiejś tu. To na dniowe chyba miałem.
Stefania się interesuje złotem.
Mhm. No to spadki widzę. Widzę spadki.
Dobra, podsumowując, trzymamy wszystko.
A zobacz jeszcze na to AUD USD jeszcze raz.
AUD USD, ok, już patrzę. Tam jest na tym oporze siedzi chyba. 4 godziny. Na razie to poleci w dół.
A my mamy wzrosty.
Mhm. Zaryzykowaliśmy, bo się zrobi drugi dołek tutaj. Będzie odbicie, jakaś korekta może.
I czekamy.
Ale czekamy tak do 14:30, zobaczę, jak to tam będzie się działo. Resztę ze spokojem trzymałem, przecież to dopiero pierwszy dzień, nie?
Jasne.
Tu cofka, euro jest mocno, tu cofka po przebiciu, USD do góry, funt, a to było dzisiaj, ok. I AUD jen, jakaś cofka. Czekamy sobie spokojem.
Tomek, wyślij mi jeszcze raz te namiary na euro USD, bo nie mogę znaleźć.
Ok, dobra.
Dziękuję.
No to dzięki Wam. Wyślę ten, nie?
No cześć, pa, pa, pa.
Miłego świętowania.
Wyślę ten. No miłego właśnie.
Nawzajem.
Wyślę ten, jak się zgra Zoom, to zaraz będzie. Dzięki, trzymajcie się. Pa.
Pa, pa.